Pomysł na Alana narodził się na naszym kole robotyki w szkole, w, lice, w technikum, kiedy to od jakiegoś czasu już budowaliśmy, na, znaczy nasi poprzednicy budowali roboty właśnie na kole robotyki i właśnie osoby inne ze szkoły, kiedy pokazywano im te roboty, pytały, kiedy z takim robotem będzie można wejść w jakąś głębszą interakcję, na przykład porozmawiać. No i zainspirowało nas to. Dodatkowo zainspirował nas też, nas też chat G P T i to, że Klaudiuszowi udało się połączyć go z programem w Pythonie oraz dopracować jeszcze moduł, aby on potrafił obsługiwać po prostu głosowe polecenia. No i w taki sposób właśnie narodził się sam pomysł i koncepcja.
Na początku miało być tak, że Alan ma lokalne komendy, ma lokalną bazę danych i tylko na lokalnych komendach się skupia. Okazało się potem, że oglądałem na YouTubie taki, że przypomniałem sobie, że oglądałem na YouTube, na YouTubie takiego gościa, który przy pomocy Commodora po, po, połączył się z czatem G P T i pomyślałem sobie, a skoro taki głupi Commodore potrafi się połączyć z czatem G P T, to dlaczego Python by nie potrafił się połączyć z czatem G P T? I po przeczytaniu dokumentacji, poprawkach, yy, czyli po jakichś tam kilku dniach, udało się to zrobić.
Alan będzie pełnił dwie takie funkcje. Jedną lokalną, czyli będzie mógł całą wiedzę, jaką ma na temat naszej szkoły, na temat jej funkcjonowania, przekazać, czyli na przykład można będzie się go zapytać o zastępstwa, o kalendarium, o wydarzenia, no takie po prostu rzeczy, bieżące sprawy. Ale kiedy nie rozpozna wątku lokalnego, będzie się łączył z czatem G P T i wtedy wszelka pomoc do lekcji, jak ktoś nie zdążył coś doczytać, to przed samą lekcją jeszcze może się czegoś dowiedzieć. No ale też wszelkie informacje, nie tylko naukowe.
Tworzenie Alana się rozpoczęło już we wrześniu. No natomiast to były dopiero początki pracy z programem. Później zakupiliśmy Raspberry cztery. Mieliśmy już na wyposażeniu Raspberry trzy. Dokupiliśmy jeszcze kabel, tą kartę dźwiękową z mikrofonami. I zaczęliśmy próby z łącznością właśnie mikrofonów, karty dźwiękowej oraz Raspberry. No okazało się, że najlepiej na ten moment działa z tym modelem karty Seed, który mamy, Raspberry trzy B, mm, No więc na tym pracowaliśmy.
Na trójce.
No więc prace właściwie trwają z jakimiś tam przerwami mniejszymi, większymi do teraz. No mamy między innymi e, teraz trwa właśnie kolejny e, konkurs, w którym my jako szkoła właśnie wystawiamy e, propozycję drukowania pomocy szkolnych dla osób między innymi niewidomych właśnie w formie drukary, drukowania trzy D. E, No i kolejną taką inspiracją, którą możemy e, powziąć, jest, są na przykład okulary, e, które też powiedzmy na przykład na bazie sztucznej inteligencji mogłyby pomóc osobom z niepełnosprawnością wzroku w jakimś codziennym funkcjonowaniu poprzez rozpoznawanie obrazu.
Ta nagroda jest dla nas szczególnym wyróżnieniem, dlatego że to właśnie Stanisław Lem tyle napisał o sztucznej inteligencji i tak no, inspiruje do dzisiaj kolejne pokolenia. A my właściwie wpisaliśmy się w taki sposób wykorzystania sztucznej inteligencji, że tutaj też ogromnie jest ważny człowiek. To się przewija w całej twórczości Lema, że cała ta masa technologii to i tak nic, człowiek tu jest najważniejszy. Także ogromnie się cieszymy, dla nas jest to ogromne wyróżnienie i no myślę, że no już naprawdę rozpieszczeni jesteśmy absolutnie. No ale też to jest taka motywacja, tak? Bo wiemy, że robimy jakieś rzeczy fajne, tak? Że inni się trochę zainteresowali tymi naszymi projektami i myślę, że no po prostu na tym nie poprzestaniemy. Także ta nagroda jest szczególna i naprawdę bardzo, bardzo ważna dla nas.